Witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu siedemnastej kolejki pierwszej ligi pomiędzy Olimpią Grudziądz i zespołem Dolcanu Ząbki. Zwyciężyli goście dwa do zera. Na stadionie zasiadło około tysiąc sto kibiców. Poprosimy tradycyjnie trenera gości o krótki komentarz co do meczu.
Znaczy, no musi cieszyć przede wszystkim wynik, a spodziewaliśmy się tutaj ciężkiej przeprawy. Dość uważnie analizowaliśmy grę Grudziądza i przyznam szczerze, po analizie tego materiału miejsce Grudziądza w tabeli tak nisko jest w pewnym sensie dla mnie zaskoczeniem, bo to jest zespół, który naprawdę bardzo dobrze prezentuje się, jest bardzo groźny z kontrataku i dysponuje dużą siłą ognia. Tym bardziej chcieliśmy dzisiaj zneutralizować te atuty. No i udało nam się zespół gospodarzy zaskoczyć, co mnie bardzo cieszy, bo myślę, że w perspektywie tego, jak wygląda tabela, jak wygląda rozkład gier do końca, no jesteśmy blisko siebie w tabeli i to jest nasz bezpośredni przeciwnik chyba do utrzymania w tej lidze, tak realnie patrząc, bo, bo troszkę, troszkę gdzieś w pewnym momencie przespaliśmy, nie mieliśmy troszkę szczęścia do sędziów, podobnie jak Olimpia zresztą. I gdzieś to trzeba odbudowywać powoli i naprawdę bardzo uważnie ciułać te punkty, także bardzo się cieszę i gratuluję zespołowi przede wszystkim dobrej postawy i skuteczności, bo po meczu z Elblągiem przyznam szczerze, że był moment zwątpienia, czy, czy potrafimy strzelać bramki. Sytuacji było mnóstwo, dzisiaj wykorzystaliśmy to, co mieliśmy i, i wracamy do domu w dobrych nastrojach.
Proszę trenera Asensky.
No cóż, na gorąco pozostaje mi pogratulować tu trenerowi Dolcana <clears throat> zwycięstwa. Spodziewaliśmy się takiego spotkania, spoglądaliśmy w tabelę, wiedzieliśmy, że jest to mecz, który może wiele nam, że tak powiem, ułatwić, w, w, w konsekwencji dodając sobie te punkty. Wiadomo, przeciwnik postawił dość wysoką poprzeczkę. <clears throat> Nastawieni byliśmy na grę w ataku pozycyjnym, ciężko się gra. Co, co mogę powiedzieć? No, zawiodła drużyna troszeczkę w pierwszej połowie. Mało stworzyliśmy sobie sytuacji, nie potrafiliśmy przedostać się pod bramkę przeciwnika. Zbyt mało akcji, myślę, o skrzydlających w tym przypadku. Po przerwie jakby troszeczkę się to poprawiło. Szkoda, bo w momencie, kiedy zaczęliśmy stwarzać sobie sytuację i, i, i już tak, że tak powiem, myśleliśmy, że bramka wisi na włosku, straciliśmy bramkę z kontrataku w głupi sposób. <clears throat> Myślę, że zespół z Dolcana swój plan jakby zrealizował w stu procentach, czyli nastawili się na grę z kontry, przyjąć na, nas na swojej połowie. Cóż, potem spróbowaliśmy odrabiać straty, no niestety zaryzykowaliśmy, kosztowało nas to wiele, utratę drugiej bramki i myślę, że w tym momencie skończył się dla nas mecz. <clears throat>
Czy jakieś pytania do trenerów?
Panie Tomku, Czy wpływ na grę miał brak tych trzech podstawowych do tej pory zawodników?
No myślę, że na pewno jakiś wpływ, bo, bo wiadomo, na Frańczaku opiera się gra ofensywna skrzydłem w naszym zespole. Mamy zmienników, jest to trudny moment. Griszok miał nam, że tak powiem, ułatwić w pojedynkach jeden na jeden w poszczególnych sektorach boiska. Mieliśmy kłopot z przetransportowaniem piłki w ogóle do niego na połowę przeciwnika, dlatego takich pojedynków było bardzo mało. Na pewno jakieś, jak, jak są kartki, w trudnym momencie zawodnicy, którzy mniej grali, muszą wejść do zespołu. Nie, nie jest to łatwo uciągnąć i, i, i myślę, że to nie było też bez wpływu.
A y, mieliście jeszcze inną koncepcję ustawienia zespołu? Mógłby pan zdradzić?
No, mieliśmy inną koncepcję, rozważaliśmy sytuację taką, czy, czy Sławek Pach da radę po tak długiej przerwie wejść do zespołu.
Personalnie?
Ewentualnie chcieliśmy postawić na wariant z Kubą Cieciórą jako defensywnego pomocnika, aczkolwiek potem po analizie stwierdziliśmy, że Kuba skuteczniejszy jest w odbiorze piłki niż w konstruowaniu akcji, a, a, a zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że zespół Ząbek przyjedzie się tutaj bronić i kontratakować i trzeba będzie prowadzić grę, a Sławek Pach ma jednak predyspozycję do <clears throat> rozgrywania troszeczkę lepsze.
Czy uważa pan, że Sławomir Pach dał radę przez te kilkadziesiąt minut? Tak, po meczu.
Fizycznie czy, czy, czy ogólnie miał wpływ na...
No fizycznie i czy jest pan zadowolony z jego gry po prostu?
Powiedziałbym, dałby radę, gdybyśmy wygrali ten mecz, tak? A, a tak to, to, to można powiedzieć, że, że nikt z nas nie dał rady. Odnieśliśmy porażkę. Niewiele mógł zdziałać w pojedynkę by tam i, i żaden zawodnik. No, liczyliśmy, że w jakiś sposób w konstruowaniu akcji nam pomoże. No, no, myślę, że nie, nie zawiódł w jakiś rażący sposób, aczkolwiek no, widać jednak braki jakieś motoryczne i, i, i nie ma tego czucia piłki, także no, no, nie, nie, nie chciałem się określać na plus, na minus. Myślę, że, że nie podpadł, ale, ale na pewno nie był taki wielki mecz.
A to
Panie trenerze, ma pan taką smutną wyraz twarzy, a wygrał pan mecz praktycznie za te przysłowiowe sześć punktów.
Wie pan co, no dochodzę do siebie, ja ba- bardzo, bardzo żywiołowo reaguję, a tak jak mówiłem wcześniej, no zespół Olimpii analizujemy od dłuższego czasu i, i ja jestem zaskoczony, że Olimpia jest tak nisko. Po tym, co oglądamy, ile sytuacji stwarza Olimpia, w jakich okolicznościach mecze przegrywa i jak wygląda ten zespół, jak, jaka tu jest praca wykonywana, no to naprawdę jestem, jestem pełen podziwu jak na Beniaminka. Myślę, że z Beniaminków jakość gry jest zdecydowanie najlepsza w zespole Olimpii Grudziądz. Stąd ten mecz cieszy, mogę powiedzieć podwójnie, bo wygraliśmy dwa zero.
Czy jeszcze są jakieś pytania do trenerów?
Ja jeszcze do pana trenera mam jedno pytanie. Jak pan z perspektywy boiska tą pierwszą bramkę, tą stratę ocenia? Nie wiem, tam jakiś błąd przekazania, no ten, ten zawodnik, który strzelił, dość za długo chyba tą piłkę malował w ogóle.
No nie, no, w, sytuacja, sytuacja wydawała się prosta, niestety jakieś niefortunne zgranie piłki. E, można powiedzieć, praktycznie uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy w asystę mieliśmy w tym, w tym, w tym golu. No ale bramki padają po błędach, wiadomo, tak, że jeszcze mogliśmy w jakiś sposób próbować zapobiec. Precyzyjny strzał w długi róg i, i nie uniknęliśmy straty gola, także Także na pewno nie było to bez wpływu i naszego udziału. Musimy to przeanalizować na chłodno. Co mogę powiedzieć, to skazani jesteśmy, że tak powiem, na, na, na dalszą walkę. Ten mecz mógł nam jakby poprawić troszeczkę sytuację w tabeli, a niestety gdzieś lokujemy się w, przy tej strefie spadkowej i, i, i no, no będziemy, będziemy walczyli, tak? Wrócą kolejni zawodnicy, tak, zima będzie gorąca na pewno, no trzeba będzie popracować, tych, tych, tych meczów na wiosnę będzie mniej, aczkolwiek y, trzeba walczyć jeszcze w tej rundzie, bo zostały trzy
Zima będzie gorąca.
Dziewięć punktów zdobyć.
mecze, tak, mamy dwa mecze u siebie, wrócą kartkowicze, y, kontuzjowani zawodnicy, także, także myślę, że, że tu nie jesteśmy bez szans i, i możemy inkasować komplety punktów.
A jak oceni Pan grę, grę Osieckiego i czy wróci Wróbel na kolejny już mecz? Albo jest jakaś szansa?
Nie chciałbym tu oceniać na, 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 na że tak powiem, na gorąco. No, no, zagrał poprawny mecz, tak, kolejny. Czy będzie dalej dostawał szansę, czy wróci Wróbel do bramki, to na pewno trener zadecyduje i jakoś się wspólnie tutaj podejmiemy decyzję. A teraz, no, no co, no, przy utracie gola myślę, że, że jakoś tam błędu nie popełnił wielkiego, precyzyjny strzał, piłki nie sięgnął, wpadła w boczną siatkę, no, no myślę, że na tyle. <clears throat>